Jasna sprawa.
Nowy Opel Grandland. Go Grand. Nowy Opel Grandland od dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych netto miesięcznie w leasingu dla firm.
W Agacie do trzydziestu lat zero procent ze spłatą po Wielkanocy albo sto złotych rabatu od razu za każdy wydany tysiąc na wszystkie produkty. A dodatkowo te fotele gamingowe w super cenach, aż trzydzieści siedem procent taniej, a ta szafa tylko siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Z kapsułkami Molers Complex dbanie o zdrowie stało się proste. Molers to sprawdzony przez pokolenia Norwegów sposób na wsparcie odporności i prawidłowego funkcjonowania serca. Molers. Norweski sposób na wsparcie zdrowia i odporności. Codziennie.
Pewne jest jedno. W Auchan są zawsze niskie ceny i największy wybór. Krewetki mrożone czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, dwadzieścia dwa procent taniej. Mleko łaciate z kartą skarbonka dwa trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć procent taniej. Auchan. Pewność niskich cen.
Nie mój. To one. Raczysz to wyłączyć, łaskawa pani?
Kiedy słyszysz, czas na film z Pepsi. Kup jednorazowo dwie Pepsi, zachowaj paragon i graj w loterii o wyjazd do Hollywood i inne filmowe nagrody. Szczegóły na Joy.
Zapraszam. Stylowa łazienka.
Ale światłowód jest.
Tak. I to jaki? Teraz Światłowód Plusa za darmo przez rok. Sprawdź, czy jesteś w zasięgu. Plus.
Brawo, brawo!
Ludzie Replika nie muszą wykonywać skomplikowanych piruetów. Mogą wygrywać z okazji jego dziesiątych urodzin. Rejestrują się w Blikomanii, płacą blikiem, grają o roczne pensje i mogą tańczyć, jak im się podoba.
Nie możesz tu być, szepnęła drżącym głosem. Ich spojrzenia skrzyżowały się w napięciu. Każda chwila z audiobookiem od Storytel to twój czas na romans. Słuchaj już za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć miesięcznie przez pół roku.
Każdy z nas spotyka bohaterów w swoim życiu. Troszczą się o nas i wspierają. A czy wiesz, że w naszych jelitach żyją niewidzialni bohaterowie? Te mikroskopijne organizmy są dla nas niezwykle ważne. Suplement diety Biogaia daje im siłę, by dalej nas wspierały. W końcu siedemdziesiąt procent odporności ma swój początek w jelitach. Przebadane klinicznie probiotyki Biogaia uzupełnią mikroflorę jelitową sezonowo, przy antybiotyku i gdy trzeba zadbać o jelita. Biogaia wspiera naszych niewidzialnych bohaterów.
Weź udział w loterii Mlekowita z polskim smakiem oraz tysiakiem. Codziennie przez sto dwadzieścia dni do wygrania tysiąc złotych. Sprawdź na loteria polskie kropka p l. Mlekowita. Twoja mleczna droga do smakowitości.
Doritos wchodzi z chrupnięciem i zmienia przekąskę w nowe, jeszcze bardziej intensywne doznanie. Tak pyszne i chrupiące, że nie można się oderwać. Więc też sobie chrupnij. Doritos. Dla wszystkich, którzy się odważą.
Posmarowałbyś mnie? Lepiej nie, dzięki. Can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this.
Ratunku, ratunku!
You can't touch this.
Pyszna przerwa to właśnie Cheetos!
Puchar Świata przenosi się do Sapporo. Jak wypadną Polacy w dalekiej Japonii? Puchar Świata w Sapporo. Jutro o szóstej czterdzieści pięć i o drugiej pięćdziesiąt w nocy z soboty na niedzielę w T V N. Karolina Pilarczyk, profesjonalna drifterka.
Moje wyznania spotykają się z dużym hejtem. Nie będę udawała, że nagle piersi mi urosły, ponieważ jem trawę.
Magda gotuje internet. Nowy odcinek w niedzielę o jedenastej dwadzieścia w T V N.
Na program zaprasza sponsor, producent herbat Ahmad Tea London. Na wspólne oglądanie programu zaprasza jego sponsor Barilla.
Gala bestsellery Empiku już we wtorek.
Cześć, to ja, Krzysiek Zalewski. Ja też tam będę. I wy też tam będziecie. Jedziemy.
Oglądaj na żywo o dwudziestej w T V N. Zwycięstwo wymaga ofiar.
Nie jestem zdrajcą.
Jeżeli nie odlecisz, jutro też będę na ciebie głosować i do usranej śmierci.
Zaczynamy grę?
The Traitors. Zdrajcy. Nowy sezon, nowy dzień emisji. Od niedzieli dwudziestego trzeciego lutego o dziewiętnastej trzydzieści.
Osiemnastka najlepsza w tym kraju.
Nie zdążymy.
Nie jest to dzieło sztuki.
MasterChef Nastolatki. Nowy sezon, nowy dzień emisji. Teraz od poniedziałku dwudziestego czwartego lutego o dwudziestej pięćdziesiąt w T V N.
Na program zaprasza sponsor, dystrybutor Britcare Mini. Karm dla psów ras miniaturowych. Sponsorem programu jest producent szamponu leczniczego Zoxin-Med na łupież skóry głowy. Zoxin-Med.
Miłego oglądania programu życzy sponsor, producent linii chusteczek w pudełkach Velvet Art.